Dzień dobry, witam Cię dzisiaj serdecznie w nowym odcinku. Zaprosiłam koleżankę z poprzedniej edycji programu REVERSE, która ku mojej radości dołączyła również w tym programie i też będzie mentorką. Weronika Modzelewska będzie dzieliła się swoimi doświadczeniami, a ja tak sobie pomyślałam, że bardzo fajnie jest pracować i rozmawiać z młodymi ludźmi, młodszymi od siebie. Szczególnie, że mentalnie mam cały czas 25 lat. Nie wiem jak ty, <laughs> droga słuchaczko, drogi słuchaczu. Ja cały czas jak rozmawiam właśnie z młodszymi osobami, to myślę sobie, ojej, jak fajnie, jak my jesteśmy podobni. <laughs> Tak więc <laughs> tylko okulary, prawda, tutaj różnią <laughs> i wskazują na pewne ułomności <laughs> wiekowe, przynajmniej u mnie. Dzisiaj też w innej odsłonie dźwiękowej, mam nadzieję, bo okazało się, że poprzedni mikrofon i dźwięk nie za bardzo dobrze działał. Mam nadzieję, że ten będzie w porządku. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, nie przeciągając już do naszego wideo podcastu. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy naszych słuchaczów, widzów, bo my jesteśmy teraz też na antenie. <laughs> Ze mną jest moja serdeczna koleżanka Weronika Modzelewska. Weronika, witam Cię i dziękuję, że przyszłaś do nas.
Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich.
My z Weroniką znamy się z programu REVERSE już jakiś czas, tak więc już ta znajomość nam kwitnie.
Zleciało.
Zleciało, prawda? No właśnie. Weronika, ja zaprosiłam Ciebie, bo bardzo bym chciała, żebyś opowiedziała o swoich doświadczeniach, o tym, co tu się właśnie zadziało, że w ogóle jak trafiłaś na REVERSE? Może byśmy od tego zaczęły.
Okej, wydaje mi się, jeżeli dobrze <laughs> pamiętam, to trafiłam na to na LinkedInie, gdzie się aktywnie też udzielasz. Gdzieś mi mignęło raz, drugi, trzeci post. Później sobie odsłuchałam, nie pamiętam teraz, czy jeden, czy kilka odcinków twojego podcastu i jakoś to mnie tak skłoniło do tego, żeby może zastanowić się, czy to dla mnie. W sensie zastanawiać się zastanawiałam też wcześniej, ale to mnie tak popchnęło do tego, że to jest ten czas.
Super, super, fajnie, bardzo, bardzo się cieszę. To bardzo Ci dziękuję. Jesteś jedną z kilkunastu osób, które regularnie, rozumiem, słuchają podcastu, bo <laughs> ja tam w tym roku robię rewolucję, więc proszę Cię, trzymaj kciuki.
Trzymam.
<laughs> Dzięki. No więc, bo chciałabym, żeby z kilkunastu osób zrobiło się kilkanaście tysięcy, to taki jest cel. <laughs> Dobrze, ale Weronika, wracając do Ciebie, do Twojego rozwoju, no właśnie, bo teraz tak, REVERSE jest czymś nieoczywistym, czymś, co powoduje, że niektórzy się zastanawiają nad tym, jaka to jest forma mentoringu. Jak ty sobie wyobrażałaś, zanim dołączyłaś do programu, tą rolę i w ogóle program?
Ja się generalnie trochę stresowałam tym, że to jest taka właśnie odwrócona relacja trochę, a przynajmniej niezwyczajna, ale z drugiej strony też dla mnie takie niezwyczajne rzeczy po prostu mnie <laughs> przyciągają i ciekawią, więc tym bardziej chciałam zobaczyć, jak to jest. Natomiast z tego, jakie miałam takie swoje przewidywania, czy jak to mogłoby być, to właśnie najbardziej nie wiedziałam, czy odnajdę się w tej roli takiego mentora dla kogoś, kto teoretycznie w jakimś stopniu jest starszy i wiekiem, i doświadczeniem, i no jakimś takim ogólnie obejściem w takich właśnie relacjach, bo zazwyczaj pracowałam czy na konsultacjach, nie w stricte mentoringu, ale pracowałam z osobami mniej więcej w moim wieku, a tutaj jednak był duży przeskok. Natomiast no, myślę, że te moje oczekiwania, czy moje właściwie obawy były zupełnie bezzasadne.
Tak, no właśnie, to w takim razie przeskoczmy, bo to było przed, a jakie wrażenie masz teraz, jak już jesteś no już i po, i już też dużo czasu minęło, co program w ogóle ten udział ci dał?
Bardzo pozytywne mam teraz wrażenia. Generalnie myślę, że program bardzo pomógł mi w kontekście takiej pewności tego, co robię i w ogóle sprawdzenia się, czy to jest dla mnie, bo to była taka fajna opcja do tego właśnie, żeby wystartować jednocześnie ze wsparciem i z jakimś takim merytoryczną podstawą, trochę prowadzona za rękę przez ten początek, tak żeby można było właśnie pracować z tą drugą osobą, jak już się z nią zostanie, że tak powiem, sam na sam.
Sam na sam, tak.
Więc to był na pewno sprawdzian i stres, ale właśnie dzięki też temu przygotowaniu ja się czułam w miarę pewnie i sam udział w programie na pewno bardzo mi tą pewność siebie w takiej roli podbił, <laughs> mówiąc kolokwialnie.
<laughs>
No i tak ogólnie też wzmocnił moje kompetencje w kontekście właśnie takiej pracy z ludźmi i przekazywania tego, co wiem, a jednocześnie nie takim stricte szkoleniowym, w szkoleniowej formie, bo ja trochę jakby byłam w tym mocno i nie wiedziałam też, jak to przełożyć taką wykładową w cudzysłowie formę na taką bardziej...
Na mentoring, tak, na tą rozwojową taką, no właśnie.
Tak.
W ogóle bardzo Ci dziękuję, że to mówisz, bo uwielbiam w mentoringu to, że my jako mentorzy się rozwijamy. <laughs> Natomiast też fajnie, fajnie tak teraz jakoś zainspirowałaś mnie do takiej myśli, że Pamiętam mój początek w mentoringu i miałam bardzo naprawdę podobne akurat do Twojego odkrycie, że szkoda w ogóle, że wcześniej <laughs> nie znałam tych wszystkich technik, bo było mi dużo łatwiej w ogóle współpracować z ludźmi.
Zdecydowanie w takiej komunikacji, która dzisiaj też będzie nabierała tylko na znaczeniu w kontekście technologii, gdzie zostaniemy jednak z tym ludzkim aspektem.
Dokładnie. Tak, tak, szczęśliwie akurat, uff. <laughs> Super, super. Weronika, bardzo naprawdę Ci dziękuję za to. W ogóle też przy okazji mam oficjalnie, mogę Ci podziękować, <laughs> bo nieoficjalnie już Ci dziękowałam, ale że dołączyłaś i byłaś z nami. Naprawdę super, bardzo się cieszę. To teraz jest sporo osób, które nas odwiedzają, właśnie jest sporo osób tak jak Ty, które słuchają podcastu. Czy byłabyś tak uprzejma i podpowiedziała takie dwa słowa zachęty, dlaczego warto dla tych osób, które się wahają albo zastanawiają, czy dołączyć?
<laughs> Jasne. No to dla osób, które się zastanawiają, myślę, że bardzo warto, szczególnie jeżeli ktoś ma w głowie właśnie taką pracę z ludźmi, czy chęć takiej pracy w mentoringu, czy też nawet ogólnie w relacjach, bo dużo pracuję z klientami w takich, nawet w korporacjach, nie koniecznie na swoim, że tak powiem, to jest super sposób na rozpoczęcie tego, bo nie szuka się jakichś rzeczy z internetu czy tam niesprawdzonych, tylko ma się konkretną wiedzę podaną przez ciebie na początku i tak naprawdę człowiek już do tej pierwszej takiej jakby relacji jest już przygotowany w jakiś sposób i też ma twoje wsparcie, więc to jest super nie do tego, żeby właśnie skakać na głęboką wodę, bo czego mogą się ludzie obawiać, że później zostaną nagle sami z tą osobą i nie wiadomo co zrobić, tylko właśnie tak krok po kroku wprowadzenie w ten świat. No i na pewno wam się to zwróci, nawet jeżeli stwierdzicie, że jakby nie chcecie tak może na stałe robić mentoringu, to i tak będziecie mieli z tego korzyść, czy to u siebie w biznesie, właśnie w pracy, z ludźmi ogólnie, czy też po prostu na etacie, bo myślę, że takie skille się przydają zawsze i jeszcze będą nabierały na znaczeniu w kontekście po prostu dzisiejszych zmian.
Rozwoju technologii dzisiaj. Tak, tak, dokładnie. Weronika, bardzo Ci dziękuję, bardzo się cieszę, że przyszłaś. Wiem, że biegniemy obydwie dalej, tak więc biegnijmy, a naszych widzów serdecznie pozdrawiamy i słuchaczy oczywiście również. Dziękujemy Wam za bycie z nami przez te kilkanaście minut. Serdecznie Was pozdrawiamy i życzymy Wam miłego dnia.
Dokładnie podpisuję się. Dziękuję bardzo jeszcze raz i pozdrawiam.
Dziękuję Ci, że byłeś z nami. Dziękuję za odsłuchanie odcinka, obejrzenie. Poprosimy o wszelkiego rodzaju lajki, subskrypcje, podziękowania, dzwoneczki, wszystkie te elementy, które tam mają być <laughs> i pojawić się po to, żeby kolejne odcinki Ci się odpaliły, zarekomendowały, pojawiły. Tak więc poprosimy o to. Zadbaj o siebie i jednocześnie o nas, a my zabieramy się do zapraszania kolejnych gości i do miłego zobaczenia i usłyszenia.